Witam! Dzisiaj szybkie zakupy. Będą to taki zbiór rzeczy właściwie z marca i z kwietnia. Nie jest tego dużo. Muszę po jedną rzecz sięgnąć. O właśnie. <laughs> Nie jest tego dużo, ale rzeczywiście kilka rzeczy udało mi się kupić. Najpierw może zacznę od kosmetycznych, więc kupiłam Catrice Eyebrow Filler i to jest Perfecting and Shaping Gel. W każdym bądź razie dzisiaj mam go na sobie, bardzo fajny. On na pewno nie utrzymuje tych brwi jakoś na miejscu, to nie jest taki mocno sklejający żel, ale na moje potrzeby wystarcza. No i dodaje troszeczkę koloru, także jak się śpieszymy, to nie musimy jakoś specjalnie tych brwi wypełniać. Bardzo fajna rzecz. Zastanawiam się, czy właśnie zrobić z nią test, ale to jeszcze zobaczymy. Produkt, z którym test pojawi się już wkrótce, jest to Revlon Balm Stain, przepraszam bardzo, 020. Dzisiaj właśnie mam go na sobie, to jest taki intensywna fuksja, właściwie pięknie pachnie miętą. To akurat dostałam, więc nie wiem, w jakiej cenie on po prostu jest. I bardzo mi się podoba kolor i na pewno będę go często używać, zwłaszcza właśnie w wiosnę i lato. Ostatnia rzecz jest też na moim kanale już o niej filmik, że jeszcze jestem na etapie testowania na linię wodną, tak dalej. Zobaczymy, co z tego będzie, ale to nie jest na pewno, <laughs> to nie jest na pewno rzecz, którą jestem jakoś bardzo zachwycona. Spodnie z House'a. Ja teraz bardzo mi się podobają takie sportowe dresy z jakąś fajną koszulką, na luzie, po prostu do trampek. I te akurat właśnie są za 49 zł, przecenione z 89. Tu mają taki szary pasek, może nie wyglądają najlepiej teraz, kiedy je tak trzymam, ale na kimś po prostu bardzo ładnie się prezentują. Tutaj są takie luźne u góry, ściągane do dołu, bardzo ładnie to wygląda. Teraz może dwie rzeczy z TK Maxa. Pierwsza z nich jest to taka koszulka, która już była właśnie w moich filmikach. Bardzo ją lubię, jest leciutka. Tutaj ma tylko taki mały zameczek, tak to jest taka prosta. Przepraszam, że jest wygnieciona, ale dopiero ją wyciągnęłam z prania. Również TK Maxx, ten sweterek był za 39 zł, także myślę, że w ogóle cena bardzo fajna. I on też jest taki niby z przodu zwykły, niby nic specjalnego, ale właśnie tył ma piękny, taki dziergany, <laughs> powiedziałabym. Pięknie wygląda właściwie do wszystkiego. Ostatnie dwie rzeczy pochodzą ze sklepu Lidl. Pierwszą z nich mam na sobie i jest to taka bluzka z kominem. One były za 27 zł, dalej chyba są jeszcze dostępne. I właśnie ta szara wygląda w taki sposób. Oczywiście można zobaczyć również na mnie, ale tutaj mam zdjęcie. I kupiłam również drugą, ponieważ bardzo mi się spodobał materiał i ta jest taka łososiowa z szarym kominem, także one są naprawdę piękne i uważam, że za tą cenę to Żal było nie brać po prostu. Także to jest tyle, mało rzeczy, tak jak mówiłam, ale chciałam po prostu pokazać, bo nie lubię tych rzeczy tak składować, bo wtedy zapominam po prostu, że je kupiłam i nigdy bym ich po prostu nie pokazała. Do zobaczenia w następnym filmiku.